Zdecydowałeś się na leczenie nakładkowe? Tak rozpoczniesz swoją przygodę. Twoich nakładek ortodontycznych nie przywiezie Ci do domu kurier. Zapraszamy Cię do Le Perle, by oddać Ci je osobiście i razem z Tobą rozpocząć tę podróż. Twoich nakładek ortodontycznych nie przywiezie Ci do domu kurier, ani nie przyjdą one do Ciebie pocztą. W dniu rozpoczęcia swojego leczenia pacjent przychodzi do Le Perle, by odebrać swoje zamówione specjalnie dla niego nakładki. Bardzo ważne jest dla nas w tym dniu, żeby pacjent dobrze zrozumiał swoje leczenie. Dlatego pierwsze, co robię, to pokazuję pacjentowi jego plan leczenia na monitorze, tłumacząc wszelkie ruchy zębów, które będą zachodzić, konieczność kolejnych wizyt, z czego one wynikają. Kolejna rzecz to przymierzenie z pacjentem jego nakładek i nauczenie go, jak ma w tych nakładkach funkcjonować. Nasze asystentki dokładnie wszystko tłumaczą, ćwiczą z pacjentem zakładanie, ściąganie nakładek, tłumaczą, jaka będzie kolejna wizyta. Wprowadzamy pacjenta do systemu zdalnego monitorowania leczenia. Tłumaczymy pacjentowi, w jaki sposób ma wykonywać w domu skany telefonem, by były one dokładnie zrobione i żeby mogły zostać przeanalizowane przez nas zdalnie przy komputerze. Dzięki czemu kolejne wizyty może odbywać zdalnie, a na wizytę do Le Perle przychodzi tylko wtedy, jeżeli musimy u niego wykonać jakąś procedurę.